I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Ja właśnie dzisiaj nagrywam z kuchni. Zaraz Wam zrobię przebiteczkę, co ja dzisiaj będę pichciła na obiadek. Taki szybki obiad, w ogóle nie miałam pomysłu, ale powiem Wam, że tak na szybko zaraz go zrobię. Przed pójściem oczywiście do pracy. U nas dzisiaj wieje na maksa. 8 stopni chyba, czy 9 jest. No i tyle. Zaczynamy tego vlożka. A na obiad dzisiaj będą, widzicie, burgery z właśnie indyka, z mięska z indyka. To są dwa opakowania. Zaraz będą lądowały tutaj na folii i do piekarnika. Tutaj mam brytwankę. I jeszcze do tego chcę dołożyć właśnie oddzielnie po upieczeniu tych właśnie kotletów będą kluseczki z Lidla. Są z tej mąki durum, bardzo fajne, powiem Wam, z tego włoskiego stylu. Do tego mam oczywiście koncentrat ten pomidory z bazylią. I jeszcze do tego chcę dodać, tu mi się rozmraża, ale Wam pokażę. Mam całe opakowanie papryki, więc to tak będzie kluseczki z mięskiem. Tak na szybko, kochane moje. Dajcie znać, co Wy tam dzisiaj pichcicie, więc biorę się do pracy. Wiecie co, jeszcze sobie tak pomyślałam, że do tej potrawy, skoro tutaj nie ma, bo przeważnie kupuję te właśnie takie w słoiku koncentraty i tutaj nie ma czosnku, to myślałam sobie właśnie, że skroję z 4 takie ząbki czosnku, bo czosnek to jest coś pysznego. Ja w ogóle powiem Wam, że uwielbiam czosnek dodawać do obiadów pod każdym względem, ponieważ nadaje smak, jest bardzo zdrowy, no i pychota. Dajcie znać, czy Wy też jesteście team czosnek, chociaż cebulkę też lubię, ale lubię cebulkę czerwoną, więc ja biorę się za krojenie czosnku. Mówię, jeszcze Wam tutaj tak podpowiem, co ja tutaj robię w tej mojej potrawie.
Kochani, zobaczcie, jak fajnie wyglądają te kluchy już właśnie ugotowane. Pierwszy raz mam takie króciutkie, takie, jak ja to mówię, bąbelki, świderki. Powiem Wam, bardzo fajnie się ugotowały i na pewno będą smaczne. I przypominam, że to są kluski właśnie z Lidla. No powiem Wam, że tak, zapach jest super od czosnku. Wszystko fajnie się dusi, paruje. I teraz zalewam to tym oto sosem pomidorowym. No zobaczcie, trzymałam to pół godziny właśnie w piekarniku. Tutaj wiadomo, że się przyjarało, ale mięsko z indyka jest bardzo delikatne, więc te burgerki szybko do siebie doszły i tak się prezentują. Tutaj już wyjmuję sobie na właśnie półmisek i będzie pychota jedzonko. Kotleciki no po prostu czyż nie są cudowne i bardzo pyszne, bo one są już w przyprawach, więc tylko po prostu wcinać, a bardzo fajnie się usmażyły, bo pół godziny, tak jak mówiłam, to jest bardzo delikatne mięsko, więc pół godziny spokojnie wystarcza w piekarniku. Prezentuję ten pyszny makaron, wszystko już się fajnie poddusiło i do smaku dodaję mój ulubiony pieprz cayenne, po prostu uwielbiam, tak żeby było leciutko ostro, bo ja lubię takie ostre, leciutko potrawy. Więc pyszne jedzonko będzie i smacznego dla mnie. I polecam Wam serdecznie. Jeszcze taka na szybciutko polecajka, powiem Wam z Lidla, pyszne po prostu snaki. To są właśnie prawn crackers krewetkowe i tutaj powiem Wam, jest napisany chiński styl snaki, ale co to jest po prostu takie cudo i takie pyszne. Polecam Wam serdecznie, to są moje najlepsze w ogóle takie snaki na przygryzkę i powiem Wam ogólnie, że gdzie tu jest napisane? A, tu jest napisane, że skład. Skład jest też bardzo taki dobry, bo zobaczcie, jest oczywiście tapioka, jest olej, jest jakiś tam 24% prawns i sól i cukier, no bo to wiadomo, nie? Ale powiem Wam, że skład jest dobry, no i w opakowaniu, w całym opakowaniu Mamy 542 kalorie, więc wiecie, ja zawsze takie opakowanie mam na dwa razy, nie zjadam wszystkiego na raz, ale polecam Wam serdecznie, bardzo je lubię. Nie wiem, czy macie u siebie, dajcie znać, ale są pychota. Jak lubicie coś związane z krewetkami, to Wam przypasi na pewno. Witam się, kochani, z Wami ze sklepu meblowego. Przyszliśmy sobie pooglądać mebelki, jakie są, bo akurat jest bardzo dużo przecen. O, możecie zobaczyć tam sale. I oglądamy sobie mebelki, jakie tutaj mają w Irlandii. Zaraz Wam zrobię małą przebiteczkę. O, widzicie, mogę Wam pokazać, jak się prezentują, jakie tutaj mają style, co lubią w Irlandii, ale tutaj można sobie wszystko wybrać. Wiecie, jak to jest. Tu jest fajny styl. Jakby, wiecie co? Nie wiem, czy na komputer, czy na co. To jest zasuwane. Fajne. Ja ogólnie powiem Wam, że oglądam sobie meble, bo mnie bardzo interesują i w ogóle jakie piękne są te meble. Zobaczcie, komoda tam jaka piękna jest z drewna 1209, ale ceny no też są fajne, ale meble są przepiękne, powiem Wam. Fajnie można sobie tutaj pochodzić, bo widzicie, nikogo nie ma u góry. Jest tak przyjemnie i lustra. A Marcin sobie tam. O, jaka piękna lampa. Ale cudowna, zobaczcie, ale piękna. O, będziemy chodzić i sobie oglądać. O, jaki fajny fotel tutaj, taki ekskluzywny, do takiego stylu, kurczę. Bardziej takiego, ale fajny, naprawdę, super. Fajny styl, to już trzeba sobie tak urządzić, wiecie, bo jest i tutaj taki stary, nie wiem dokładnie, jak te style się nazywają, ale jest i taki nowoczesny, i taki, o, fajne sofy też. No, dobrze, idziemy i oglądamy sobie. Witam się z Wami, kochane, w kolejnym już dzionku u mnie na kanale i powiem Wam tak. Dzisiaj od rana leje jak z cebra. Zawsze rano powiem, ale mnie tutaj prześwietla. I powiem Wam, że tak rano wstałam, mówię, ciekawa jestem, jaka pogoda, nie? Bo u nas, jak wiecie, albo jeszcze nie wiecie, jest w Irlandii od 1 lutego. Mamy pierwszy dzień wiosny. No i mówię, jak to wiosna, to już się w głowie przekształca, że jak mamy wiosnę, to troszkę dłuższe dni. No i człowiek jest taki bardziej weselszy, zadowolony. Mieliśmy w któryś dzień 14 stopni, no ale co, dzisiaj chyba jest 9, pada jak nie wiem co. Powiem Wam, że tutaj mam takie supy właśnie które przewodzą prąd i cały czas na tych słupach siedzą gołębie i ja je cały czas obserwuję. Dzisiaj to siedzą takie zgęziałe, jak to normalnie mówię Wam, ja jestem w szoku. No, strasznie okropnie pada, no ale cóż, no tak mamy w tej Irlandii, nic nie poradzimy. Przychodzę do Was, ponieważ udało mi się coś fajnego zakupić. A powiem Wam, nie są to duże zakupy i akurat takie, co mi się udało zakupić. A może zaczniemy najpierw od przecen i takich perełek, które udało mi się zakupić. No i pierwszą rzeczą jest kubek z Costy. Zobaczcie, jaki piękny kubeczek. Ja już na niego polowałam, powiem Wam, bardzo dawno. Pierwszy raz, jak go w ogóle zobaczyłam w sklepie, w tej kawiarni Koście, to ja byłam tak pod wrażeniem, że ja mówię, Boże, jakie piękne kubki, ale ten jeden kubek był za 14 euro. I mówię tak, 14 euro, taki kubas. On jest w środku taki jakby turkus, nie, no taki turkusowy, coś takiego. Jeden minus to jest napisane, że mycie tylko i wyłącznie ręcznie, bo pewnie wszystko poschodzi, no ale nieważne, bo ja i tak myję wszystko ręcznie. Więc taki kubeczek i jeszcze Wam nie powiem, zachodzę do kawiarni, bo zawsze tak w sobotę, w niedzielę z Marcinem jedziemy sobie właśnie na dobrą kawusię, no i co, zajeżdżam, patrzę, z 14 na 8, no nie, no 8 euro i tak mówię, poproszę dwie kawusie, oczywiście zawsze latte z mlekiem owsianym i poproszę ten kubeczek. Były dwa, a tak myślałam jeszcze nad drugim, ale przy tym drugim było tutaj takie coś, powiem Wam, taka jakaś wada fabryczna, nie wiem co to było, no ale kupiłam taki piękny kubek. Jestem po prostu pod wrażeniem, bardzo mi się podoba. Nie wiem, jaka jest jego pojemność, ponieważ nie jest napisane, no ale wiecie, do herbatki, do kawy. Ja w ogóle lubię takie ładne kubeczki i lubię się otaczać w kuchni takimi fajnymi gadżetami, bo wtedy jak coś gotuję, to mi fajnie idzie i mam taki fajny nastrój. No i co, dziewczyny, to kubeczek. Później wdepnęłam do TK-a. No a po co ja wdepnęłam? Ponieważ miałam jeszcze na karcie podarunkowej z grudnia, miałam 10 euro i mówię tak, 10 euro, no to mówię, zobaczymy, czy coś mi się uda wykorzystać, czy nie, no bo wiecie, za 10 euro to tak za dużo, nie wiem, czy się kupi. No może by się kupiło jakąś może bluzeczkę, czy coś na wyprzedaży, ale mówię tak, ciuchów to może na razie już nie. I mówię tak, a skuszę się, mówię, idę na półkę kosmetyczną. No i idę na tą półeczkę, ale się świecę okropnie. Od światła powiem Wam. No i dziewczyny, jak ja to zobaczyłam, to po prostu oniemiałam.
Proszę bardzo. Produkt w szklanym, ciemnym opakowaniu. Przede wszystkim produkt koreański. Dziewczyny, ja mam taką fazę na te produkty do pielęgnacji twarzy koreańskie. Już od dłuższego czasu ja już te swoje emulsje, którą Wam ostatnio polecałam, jeszcze raz Wam pewnie polecę, to po prostu wariuje. Tak mi pięknie nawilża tą cerę, nie powoduje żadnych zaczerwienień. Bardzo pięknie właśnie ją rozświetla, jak nakładam makijaż, bo to są wszystko produkty, wiecie, takie naturalne i one fajnie pracują, jak je nakładacie. Ja przynajmniej u mnie bardzo się sprawdzają, jak nakładam je na noc. Buzia jest pięknie odżywiona, wiecie, dzisiaj tak samo mam nałożony ten kolagen, ale się świecę okropnie. Nałożony mam ten kolagen, no i powiem Wam, że uwielbiam tą emulsję, którą już wykańczam. No i zakupiłam kolagen Honey Emulsion i zobaczcie, wszystko jest bardzo ładnie zamknięte za tą mizerkiem. Pojemność 200 ml i jest napisane Made in Korea. Widzicie, dziewczyny, ja jestem tak zadowolona. Zobaczcie cenę, 9,99, taki wielki produkt. Ja Wam polecam w ogóle, jak Wam się uda znaleźć właśnie w TK Maxie produkty z kolagenem koreańskie, to Wam bardzo z całego mojego serducha polecam, ponieważ ja stosuję te kosmetyki na sobie i widzę, jak ta cera po prostu pięknie wygląda i tak jest po prostu bardzo ładnie odżywiona i wiecie, i no i fajnie wygląda, jakbyście były wypoczęte na maksa. No i tak, kupiłam właśnie tą emulsję w TK-u i wiecie co, udało mi się jeszcze kiedyś w ogóle bardzo długo zastanawiałam się nad zakupem pewnego masażera do twarzy. No i tak się zastanawiałam, zastanawiałam i mówię, kurczę, kupić go, bo ogólnie wychodził z przesyłką na stronie Look Fantastic chyba 30 euro. I ja mówię, ja pierdzielę, taki drogi masażer za 30 euro, ale mówię, może mi się gdzieś uda, może poczekam na niego w promocji, albo uda mi się go kupić gdzie indziej. No i tak sprawdzam w Bootsie u nas w aptece, nie było w ogóle takich masażerów. I wiecie co, dziewczyny? Poszłam do tego TK Maxa w tym samym czasie, jak kupiłam tą emulsję i zobaczcie, kupiłam. Jest to taki świetny, kupiłam aż dwie sztuki. Dlaczego kupiłam? Jeden otworzyłam, oczywiście pokażę Wam. Dlaczego kupiłam dwie sztuki? Ponieważ kupiłam go, były dwie ostatnie sztuki i tak pomyślałam sobie o mojej siostrze, bo ona też bardzo zwraca uwagę, bardzo dużo ćwiczy, bardzo lubi pielęgnację, masaże twarzy. Ona też często sobie wykonuje twarzy, jak i tutaj klatki piersiowej. Bardzo dba o siebie i tak pomyślałam sobie i mówię, biorę, zobaczcie.
W ogóle to jest taki bardzo, tu jest dwa w jednym, bardzo popularny masażer, nie wiem, czy go znacie. Ja go oczywiście kupiłam z polecenia Karoliny z kanału Brave Wave, nie wiem, czy dobrze mówię, tak się prezentuje. Zobaczcie, kochane, ten oryginalny, ten masażer, który ona pokazuje, nie ma tutaj tego kamyczka do masażu. To jest właśnie, ale fajny, taki zimny. To jest, nie wiem, zaraz Wam powiem, jak to się nazywa. A, różowy kwarc, no właśnie, różowy kwarc tutaj mamy. Kamyczek świetny jest i mamy pokazane tutaj właśnie na opakowaniu, jak możecie sobie super, o, widzicie, jak możecie sobie super masować całą buzię razem z szyją. I tu mamy ten masażer, zobaczcie, tak się prezentuje, tutaj się tak otwiera. Jest napisane, że masaż tym oto urządzeniem, tym masażerem wykonujemy na oczyszczoną ogólnie twarz, wiadomo, nie na make-up, tak jak ja teraz mam, no i na fajnie natłuszczoną, na olej, czy jakimiś kremami, czy właśnie najlepiej też olejkami. I ja właśnie spróbuję, żeby to fajnie tak się sunęło i fajnie właśnie pracowało. Ja sobie muszę to spróbować, już się nie mogę doczekać, bo wiecie co, ja chcę sobie to stosować ogólnie na moją partię tutaj na żuchwę. Bardzo chciałabym sobie wymasować, wymodelować, ponieważ Karolina też wspominała o tym masażerze i ona stosowała go najpierw u siebie i później, jak są efekty, no to oczywiście wspominała o nich. I ja też będę masować i dopiero po jakimś czasie, jak będą efekty, to Wam na pewno pokażę. I tu jest w ogóle napisane też, jeżeli macie na, bardzo ma, tak dużo ma właściwości, powiem Wam, jeżeli macie w ogóle poprawia uelastycznienie cery, poprawia limfę, później mamy także na bóle głowy, bardzo fajny jest ten masażer, polecam Wam, jeżeli znajdziecie w TK-u, no to polecam Wam bardzo. Ja, tak jak mówiłam, będę używała tutaj na żuchwę i będę sobie masowała, ale tak jak mówiłam, teraz Wam nie pokażę, ponieważ mam makijaż na twarzy, a to musi się sunąć bardzo tak, wiecie, żeby to po prostu było śliskie, żeby ładnie pracowało na twarzy, więc nie mogę się doczekać. Ja lubię takie gadżety do właśnie masażu twarzy, więc kupiłam dla siebie i drugi kupiłam nieotwarty dla mojej siostry. Więc to tyle z takich gadżecików. No i co jeszcze? I wiecie co?
Widziałam w Primarku berety, coś mnie wzięło na beret. No i co? I były kolorki czarne, czerwone, szare, kremowe i miętowe. Chciałam bardzo właśnie taki kolor, nie no, to jest taki bardziej turkus, można powiedzieć, taki lekki, ale były kolorki właśnie jeszcze miętowe, taki lekki miętowy i po prostu się spóźniłam, ale za to zakupiłam taki berecik. Zobaczcie dziewczyny, kupiłam w TK Maxie, kupiłam w Primarku, jest napisane 100% wełny, cena 6,50, berecik. Powiem Wam, że jak ubiorę się w jakąś tam stylówę, to oczywiście Wam pokażę. Nie gryzie w ogóle, myślałam, że będzie gryzł. No i taki berecik sobie zakupiłam. Zobaczymy do moich stylówek, jak będzie właśnie się prezentował, a na sklepie przymierzyłam, żeby zobaczyć, jak ja w nim wyglądam i powiem Wam, że nawet nie jest tak źle. Jak Wam się pokażę w którymś filmiku, to same ocenicie, bo wiecie, jednemu się podoba, a drugiemu się nie podoba. No ale wiecie, 100% wełny, tak, mamy na metce, tak jak i tutaj mamy napisane, więc taki berecik za 6,50 i wiecie co, ja będę go nosiła tak jak tutaj jest, ponieważ on jest podwinięty, bo możecie sobie rozwinąć go i możecie nosić jako taką, o widzicie, taką czapę. O, tak możecie sobie nosić w ten sposób, ale ja tak nie będę nosiła, bo mi się bardzo podoba, jak to jest tak, jak było od nowości podwinięte do środka i ja sobie po prostu go tak noszę do rozpuszczonych włosów, będzie bardzo ładnie, nie gryzie i jest bardzo fajnie ciepły, a u nas przy takich, wiecie, wiatrach jak są właśnie lub jak deszcz pada, no to taki berecik myślę też, że zda egzamin, tak wiecie, na szybko przelecieć do autobusu czy coś takiego, później ściągamy i wiecie, i głowa jest sucha. Czy też chroni bardzo fajnie przed wiatrem, więc dajcie znać, czy w ogóle jesteście też team berety. No i co, kochane moje, tyle by było w tym filmiku. Pokazywałam Wam, na szybko upichciłam obiad, jak to ja oczywiście przed pójściem do pracy. Jeszcze, co dziewczyny, zrobiłam Wam taką przebitkę, byliśmy właśnie u nas w tych sklepach meblowych oglądać meble, ponieważ oglądać meble, no byliśmy tak pooglądać i się zorientować, co mają ciekawego, ponieważ są bardzo duże właśnie wyprzedaże. Od naszych znajomych słyszeliśmy, że są bardzo duże wyprzedaże i pojechaliśmy się tak, wiecie, zorientować, popatrzeć, bo nigdy tutaj nie byliśmy zainteresowani takim tematem, żeby jechać oglądać meble, bo wiadomo, niepotrzebne nam to jest, ponieważ wiecie, no niepotrzebne, ponieważ wynajmujemy od Irlandczyka dom, więc tutaj jest dom umeblowany, więc nam jest niepotrzebne, ale byliśmy tak się porozglądać, no i Mają fajne niektóre rzeczy, ale wiecie co, jaka jest ciekawostka, co Wam powiem, na pewno o tym nie wiecie, ale w Irlandii, jeżeli chcecie sobie kupić wypoczynek taki do pokoju gościnnego, to nigdzie nie znajdziecie rozkładanego, ponieważ w Irlandii te wypoczynki nie są rozkładane. Nie robiłam Wam przebitki, ale kiedyś Wam zrobiłam chyba przebitkę. Byliśmy w jednym sklepie, jest tutaj taki sklep, się nazywa Sofa Galaxy, gdzie prowadzi polskie małżeństwo i oni sprowadzają właśnie sofy z Polski. One są tutaj transportowane promem i później przywożone tutaj do tego miejsca, do tego sklepu, więc jest bardzo fajnie. O, jest to chyba właśnie nie to, że jedyne małżeństwo, ale od nas z Polski właśnie, tak Wam powiem, że są bardzo dużo jest zainteresowanie i tutaj w Irlandii nie są produkowane, wiecie, oni wypoczynki do, wiecie, rozkładane takie, żeby można było iść spać. A bo tutaj oni jak w living roomie, no to wiecie, mają tam jedynie telewizor i wiecie, i siedzonko, piwko czy jakieś przekąseczki i tak to jest. A powiem Wam, że oglądaliśmy właśnie tutaj te ich wypoczynki, to takie bajery, wiecie, rozkładane te siedzenia, miejsce na piwko albo na napój, podgrzewane siedzenia, no wiecie, takie bajery, jeżeli ktoś coś lubi. Jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, ale ja to bardziej tak bym właśnie poszła na taką wygodę, żeby było fajnie, wygodnie na plecy, żeby fajnie się siedziało, no i przede wszystkim, żeby to było funkcjonalne, rozkładane, żeby można było sobie po prostu też spać na takim wypoczynku fajnym, bo moi rodzice właśnie kupili taki piękny wypoczynek kremowy, taki ogromny, tam jest chyba na 8 osób, bardzo wielki do pokoju gościnnego i bardzo mi się spodobał. Jest funkcjonalny, właśnie jest z funkcją do spania, świetny, naprawdę, takiej już premium wyższej jakości. No i tak mówię, a tak wspomnę Wam na temat, taka ciekawostka na temat tych wypoczynków właśnie w Irlandii. No tutaj się nie zdarza nigdzie. Rozmawiałam też z panią, że tutaj nie mają w ogóle rozkładanych sof do pokoju gościnnego. Pamiętajcie, do gościnnego mówimy, nie do sypialni. No dobra, tyle w temacie. Dziewczyny, mam nadzieję, że ten krótki vlożek Wam przypadł do gustu. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za każdą nową osobę, która przychodzi. No już jest Was coraz więcej. Może już niedługo ten mój kanał zakwitnie, jak to ja mówię, i przejdę tego tysiaka, bo fajnie by było, byle do przodu, byle w górę. No fajnie by było, jakby był ten tysiak. Byłabym bardzo Wam wdzięczna. No mam nadzieję, tak jak już Wam mówiłam, że niedługo te filmiki będą bardziej ciekawsze, ponieważ chcę wprowadzać też elementy mody, ponieważ ja uwielbiam modę od lat. Możecie sobie wrócić do tego, na moim kanale do starych filmów o starej nazwie, jeszcze zobaczyć, jakie robiłam stylówki, tutaj właśnie na kanale i mam nadzieję, że już niedługo się będą pojawiać te stylówy i będzie bardzo fajnie, będzie miło i tak wiecie, z przytupem, jak ja to mówię, więc zapraszam Was do kciukowania, komentowania. Zostawcie coś po sobie, zostawcie subskrypcję. Brakuje mi jeszcze nie, tam chyba 70 osób. Tak, 70 osób to jest dużo i można powiedzieć niedużo, bo niektórzy w 2 dni, w 3 dni nawet mają po ile tysięcy. Mam nadzieję, że się u mnie nie zawiedziecie. Poruszę też u mnie na kanale tematy właśnie ostrzegające. Bardzo takie tematy, ale to ja Wam dopiero powiem, jak będę miała zamiar to nagrać, ponieważ muszę wspomnieć o tych dwóch tematach, bo to jest bardzo ważne dla mnie i będzie też, myślę, taką przestrogą na przyszłość dla Was. Więc wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do następnego filmu. Pa!